Siemanko, z tej strony mister Brush, to kolejny odcinek z serii Śródziemie Cień Mordoru.
We cannot return to Gondor.
Nagrywam sobie po malutkiej przerwie, w zasadzie to
The noble will never forgive
There are other places in Middle Earth we can go.
mój malutki zapas odcinków do przodu się już skończył i dzisiaj mamy niedzielę
Perhaps
Esgaroth.
piątego grudnia, a odcinek się ukaże jutro szóstego grudnia.
Use a different name.
Właśnie tak. Także odcinek nagrywany w zasadzie na bieżąco, a najbliższe plany to porobić misje poboczne. No bo cóż innego moglibyśmy sobie porobić. Będzie trzeba porobić troszkę misji pobocznych, troszkę próbować pozdobywać, jakkolwiek to brzmi, pozdobywać nowych kamratów. Może nie do końca kamratów, ale sprawić, aby nasi dowódcy, aby wrodzy dowódcy byli naszymi dowódcami. O, może tak to ujmijmy, żeby to ładnie brzmiało. Teraz zajmijmy się misją poboczną Złe Oko. Kilku zniewolonych nieszczęśników zostało rozpiętych na palach za to, że spojrzeli swojemu panu prosto w oczy. Znajdź ich i uwolnij więźniów. Czyli zapewne klasyczna misja ratowania więźniów. Jak to wygląda na mapie? O, dość duży obszar tutaj mamy. Mamy cel dodatkowy zabić pięciu uruków strzałami w głowę. Myślę, że damy radę to wykonać, że to nie będzie trudny cel poboczny. A raczej bym powiedział, że to jest łatwy poboczny cel. A i tu przez tą na tą skałę nie mogę się wspiąć.
The War Chief must have gotten his orders from the Black Hand.
Mówi się trudno.
Nobody else could make up a plan so cunning.
Jeden padł. Drugi padł. Trzeci padł. Czwarty padł. I piąty padł. Już w sumie został tylko jeden kolega z ekipy. Ale widzę, że więcej kolegów rzuciło im się na ratunek, na odsiecz, na pomoc.
I'm gonna break every bone in those slaves' bodies. And oh, what fun it'll Be. Did I just hear something?
Ty tu chodź do mnie, kolego, zaraz staniesz się moim sprzymierzeńcem, bo tak sobie wymyśliłem.
I've never once gone in a cave and not been attacked by some rats.
Teraz będzie trzeba przejść do drugich krzaków.
And me with such a sharp blade. We've got a killer lurking around.
Kto mnie tam zobaczył? A tu kolega.
Someone's sneaking about.
To się nam schował. Tam mnie niby ktoś widzi.
Killer left ages ago. No use looking now.
O, tam przyszedł nawet sam kapitan.
Toils.
To szmordoklep, wrażliwy na ciosy kończące z ukrycia, ranią go techniki bojowe, nienawidzi przegrywać, niewrażliwy na atak z dystansu, chwyt podstępny, bumerang, szybki atak.
Maybe.
Ale chcę zrobić to tak. Jest wrażliwy na ataki z dystansu, ja to przed chwilą czytałem.
Deathwalker! My playtime will be agony for you now, sweetness.
You shall abide.
Ojdź. Rzuca. Ej, silny jest, kurczę. Faktycznie potrafi łapać.
And make an example to others.
Najpierw kolegę przesłuchamy. Powiedz mi coś, powiedz mi coś, powiedz mi coś. O tym wszystko wiemy, o tym wszystko wiemy. O tym nic nie wiemy. Mormok, mormok szczurol. Pragnie przydziełu na dzikich pustkowiach. Wrażliwy na cios kończący z ukrycia, wrażliwy na ataki wierzchowców, strach przed muchami z Morgai i szarża. Słaby jest, szczerze powiedziawszy.
All together!
No i dobra, mamy pierwszego kolegę uratowanego.
Them rumors about wraiths leaping from the sky onto the backs of Uruks are nothing but that.
We can't rescue our friends alone. Will you help?
Filthy rumors.
Ty tu już, kolego, się kręcisz, to ciebie zaraz też tutaj złapię.
So which is better for torturing? A hot iron or a hammer? Definitely the iron. They squirm and sizzle when they feel the heat against their flesh. I saw something. I say use a hammer. Smash their fingers.
No i czy ten kolega do mnie przyjdzie, czy nie? Idzie. Tarczownik, bardzo dobrze, lubimy tarczowników.
I bet you're two soft skins that my pet crowd could rip off your probably just rats.
Ciebie, kolego, też tu sobie ściągnę.
I bet what was that noise that he couldn't?
No chodź tu. Się tak nie czaj.
Nobody's gonna come save you. Nah, we're gonna. I don't know what it was. Must have been nothing. What? Did you hear that?
Tak idzie? Idzie.
I don't think anything was ever there. Well, if it was something, then it better stay away!
Dobra, jeszcze tego tarczownika z oddali też sobie ściągniemy. I będziemy, myślę, mogli zaraz przejść do zabawy. Z małą armijką pomagierów.
I ain't afraid of no Caragor. Next one I see, I'm gonna learn to ride it. You should be afraid of them. Just one of them could tear you apart. Just my imagination, I suppose. Clean out your ears.
Tu się jeszcze czai jakiś tam.
You're always hearing things.
A czemu ciebie nie mogę zobaczyć, kolego? Mogę. Ale tu idzie tarczownik. Tarczownik jest silniejszy, więc będzie lepszym sprzymierzeńcem.
Do you hear that?
Kici, kici, kici.
Don't ever try to skip out of weapons drills. Yeah, you don't want the boss getting riled up over Must have imagined. It's not about upsetting the boss.
No i tutaj już w sumie większość uruków to moi sprzymierzeńcy, więc robię tylko tak.
I hope you're right. You'll never stand a chance against that ranger.
Niech się sami wykańczają.
Ej, chciałem go uwolnić.
Look, don't call me crazy, but I heard them strength saddle.
Those prisoners up ahead. They're close to death.
No i drugi więzień został uwolniony i teraz musimy pole- polecieć do kolejnego naszego więźnia i go uratować.
Scared the shrock out of the slaves. I didn't much like it neither. What do you think it is?
On jest tam daleko. Już nie będzie tak prosto do niego dojść, z tego co widzę. Ale damy radę oczywiście. To niech sobie te uruki przejdą. Tego kolegę może spróbuję ściągnąć.
Wait. I smell something.
Forget your axes and swords. If I see the ranger coming, I'll kill him with my crossbow before he even gets close.
Seeing things. Go find something else to kill, don't fret.
To mi troszkę nie wyszło, ale to nic, bo udało mi się go szybko zabić. Tam jest dwóch tarczowników. No dobra, ciebie kolego
One minute I was minding my own business. The next, I was on the ground looking up at the ledge I fell from.
szybko przejmę. Ciebie też.
Didn't hurt much, though. I'm tough.
Pamiętaj, że kolego, żeby nigdy nie stać tyłem do wroga, bo to się nie może dobrze skończyć. A strzelec jest sobie u góry.
Boss says it's time to go hunting. Hope it's for the ranger.
I też go elegancko przyjmiemy. No cześć. Od dzisiaj służysz mi.
Shoot the Caragor's knees out, and it'll crush the grave walker. Be ready, hunters.
I już mówiłem, żeby się nie obracać do mnie plecami.
What are you staring at the master for? Slaves only got eyes for working.
A ten kolega nawet nie zdążył mnie zaatakować. No i misję mamy wykonaną.
If it comes
Sorry I stared at the...
Jesteśmy tutaj daleko schowani. Najbliższą mógłbym w sumie wydać rozkaz koledze. <laughs> Co byśmy tu sobie teraz zrobili? Tak się zastanawiam. Ale dobra, bo grubsze misje mamy tu, tu, tu i tu. Dobra, może się przeniosę. I spróbuję dzisiaj jeszcze dorwać jednego z wodzów.
Przynęta, chwyć stronnika i spraw, by wrzaski ściągnęły jego pana Horza Katownik. Pokonaj przybocznych woda, zanim podejdziesz warkę z nim samym. No dobrze. Akceptujemy misję. I zobaczymy, czy dam się ten...
Make this Uruk scream, and his master shall answer.
O nie, to jest ta misja, już ją próbowałem zrobić. To wcale nie jest takie proste. Także obawiam się, że tej misji mogę w ogóle nie wykonać. Znowu. Tam jest jeszcze jakiś kapitan na dole. To mi się nie podoba. Tam jest sprzymierzony kapitan, z tego co widzę. Czy sprzymierzony, naznaczony.
He picked up his sword by the wrong end.
Malm.
Tutaj jest Malmuk Wrzeszczun, wrażliwy na cios kończący, wrażliwy na ataki wierzchowców. I w zasadzie łatwo go byłoby pokonać. Ale, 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 już nie będę się z nim bawić.
Finish your fighting already, schmuck!
Spróbuję wykonać
You ain't got no right to chop lips off.
misję, którą mam do wykonania jak najszybciej. Najpierw muszę sobie tylko stworzyć swoją małą własną armię do pomocy, żeby czuć się bezpieczniejszym.
It's right back myself. Was hoping to see what colour the ranger's insides were, but he won the fight without so much as a scrape on him.
Tam jest kolejny strzelec, ok, więc biegniemy do niego. Ła! Dobra, udało mi się go naznaczyć zawczasu.
When I go into a fight, I always want a good hunter by my side. Just the wind must be seeing one of their spears punching through a head or two.
Nie ma tu za dużo strzelców tym razem. Ostatnio z tego co pamiętam było więcej ich.
Them rumors about rains leaping from the sky onto the backs of bulls is nothing but that.
No, ale to nic.
Filthy rumors.
Gdzieś jeden jeszcze jest przede mną. Jak wypuszczę karagory, to z kolei mogą dorwać mojego pomagiera, więc to i tak się nie skończy dobrze.
Destroy those claws was the last straw with those escaped slaves. Time to get hunting parties together and kill 'em all.
Musiałbym ich wywoływać jakoś pojedynczo.
Somebody sneaking around.
Czy to mi się w ogóle uda? Oto jest pytanie.
The Dark Lord is gonna need more captains when he returns, and I aim to be one of them.
W sumie to mogłem go zabić. Ale już trudno. Jakby mi się udało naszego oznaczonego kolegę
I don't care what it was.
jakoś ściągnąć, to byłoby wszystko łatwiej.
So,
Tam mnie ktoś zobaczył, dobrze.
I've cheated death more times than I've had slaves for dinner.
To będę mógł go ściągnąć.
What was that?
Dobra, kolejny kolega zostanie teraz zwabiony w pułapeczkę.
Thrumbo took one look at him and ran away shrieking like a little dog.
Ciebie kolega myślę, że sobie naznaczę.
He's dead! You never did shave
O nie! Szybko, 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 szybko. Ej, teraz mnie wszyscy zobaczyli i już się zrobiło nieciekawie. Jeden z koleżków biegnie zapalić ogień, co jest dla mnie dość utrudnione. Ale dobra, tam mi się udało. Ciebie kolego też dorwę. No też dobra. Biorę znowu. No i mój pomagier zginął. Ej, biegnij! No cholero ty jedna. Ci mi się zawiesił zamiast uciekać. Że niestety, ale znowu muszę uciec. No nie mam szczęścia niestety do tej misji.
If I get half a whiff of a ranger, I'll have him on his knees with his heart cut out in no time.
I nic już chyba na to nie poradzę.
Come closer. That's right. Just one tiny graze and you're done.
Kurde, no taki z dystansu jest niewrażliwy. Nasz kolega z trującą bronią. A na ciosy kończące z ukrycia? Ej.
All like that!
Też no trudno.
Time for us to bleed you!
Ty kolego byś mi się przydał. Tak ogólnie. Ej.
Sing my praises for killing you! I've been waiting for this chance.
Ktoś, ej, ktoś mi przerwał. Ej, znowu ktoś mi przerwał. Ten strzelec. Yy, dobra. Przesłuchajmy naszego kolegę. No i chyba już wszystko wiemy o wszystkim. Z tego co widzę, nie, tu jeszcze jest kolega, którym nic nie wiemy. Borgonajgub.
Time to end you!
No i dobrze, mamy nowego przymierzeńca, co mnie pociesza. Także odcinek mogę w sumie uznać za udany. Mimo że nie wykonałem głównej misji, ale jedna misja poboczna została wykonana. Nie chciałem wejść w armię Saurona, tylko chciałem wejść tutaj w mapkę. Tu mam kolegę do pokonania jednego, tu jakieś misje dodatkowe. No, tutaj za bardzo nic nie widać. Jeszcze wejdźmy w armię Saurona i tak sobie zerknijmy, ile mamy aktualnie kapitanów. Z tego co widzę, mamy jednego, drugiego, trzeciego, czwartego i piątego. Mamy pięciu kapitanów, którzy są naznaczeni, a ten z tyłu to nie jestem pewien, ale też wygląda na podświetlonego jakby, więc może nawet i sześciu.
I nasz kolega trujący ma jedenaście potęgi. Więc myślę, że fajnie byłoby zrobić z niego dobrego sprzymierzeńca i go troszkę nawet wytrenować, ale to myślę, że to będzie temat na inny odcinek. A tutaj kolega jest z ognistą bronią. Też mógłby się nam w przyszłości do czegoś przydać. No dobrze, więc myślę, że na ten moment będę kończyć już odcineczek. Wielkie dzięki, że ze mną byliście. Życzę wszystkim miłego dnia, wieczora. Trzymajcie się ciepło. Cześć! A jeśli obejrzeliście to do samego końca, to napiszcie w komentarzu zima. See you later. Pa!